A zobaczmy najpierw te gry o Shreku dziwne na TV gry. Ja pamiętam, grałem w Shreka dwójkę i chciałem w Shreka trójkę zagrać, ale miałem problemy z graniem w to na PC-cie. Nie pamiętam, co mi się odpieprzało, jakieś bugi były. Może się to uda tym razem.
Spartiatix!
Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy Shreka.
Dawno temu była sobie piękna seria filmów o Zielonym Ogrze.
To zobaczmy.
Ktoś jednak rzucił na nią zły urok, który sprawił, że gry na jej podstawie były strasznymi krapami. Król Rusner postanowił więc wysłać dzielnego Oscara z TV Filmowa, żeby zbadał źródło klątwy.
David, no.
Rycerz podjął się tego karkołomnego zadania, kiedy jednak zrozumiał, z czym przyjdzie mu się mierzyć, było już za późno, by się wycofać. Gry na licencji filmowej to ciekawy temat.
Aha.
W końcu gra to zupełnie inne medium niż film. Wiem, banał, ale zastanówmy się nad tym przez chwilę. Skoro nie możemy oczekiwać od filmu przełożenia książkowej historii 1 do 1, to czy możemy oczekiwać od gry, że będzie odtwarzać filmowe wydarzenia scena po scenie? Odpowiedź brzmi, to zależy, bo o ile można się tego spodziewać przy okazji fabularyzowanych, przygodowych platformówek, to raczej nie jest to możliwe przy okazji gier wyścigowych czy bijatyk. A jeśli już mamy do czynienia z produkcją fabularyzowaną, to czy powinna ona skupiać się na wydarzeniach z filmu, czy wręcz przeciwnie?
Ty no.
Historia growych adaptacji Shreka dość dobrze ilustruje, jak na przestrzeni lat zmieniało się podejście twórców
Tak. Czekaj, to co to jest za gierka w Shreku i co się stało z jakością?
tego typu gier do
To jest niby Shrek... A, to jest jakiś ten.
adaptowania filmowych opowieści. Są wśród nich bowiem pozycje, które odtwarzały, a czasem wręcz poszerzały Shrekowe uniwersum.
A to są Shrek w dupę kręgle.
Wiele z nich wykorzystywało jednak naszego Zielonego Ogra jako swoisty wabik, który miał przyciągnąć odbiorców do gier, na które normalnie pewnie nawet by nie spojrzeli.
<laughs> Co to w dupę jest?
Niestety spośród ponad 30 gier o Shreku, które powstały, tych wabików jest zdecydowanie więcej, dlatego spodziewajcie się, że w tym materiale będzie bardzo dużo narzekania.
30 gier o Shreku, ja pierdzielę.
Zanim jednak przejdę do tych growych abominacji, poświęcę chwilę głównemu cyklowi gier ze Shrekiem, w ramach którego część twórców totalnie puściła wodze fantazji, a część starała się zachować zgodność z pierwowzorem.
Ej, Shrek dwójka był dobry, jak graliśmy.
Poza nimi była też Shrekowa odpowiedź na Smash Bros., która stała się konkurencją sportową i wiele, wiele więcej.
Shrek Fortnite? A nie ma Shreka Fortnite? Taka postać legendarna i go nie ma?
Główny cykl gier ze Shrekiem jest jak cebula. Ma warstwy. Warstwy, którymi są porty na rozmaite konsole, co częściowo tłumaczy, czemu tych gier aż tyle jest.
Tak, Just Losera trzeba by stare oglądać. To jest 5 godzin oglądania.
W związku z tym w zasadzie każda z czterech odsłon filmowych przygód Zielonego Ogra doczekała się kilku wersji, w niektórych przypadkach różniących się nie tylko mechanikami, ale też fabułą. Shrek trafił do kin w kwietniu 2001 roku. Na grę o tym samym tytule fani filmu
Ej, jest jedynka Shreka w dupę, ja nie mogę znaleźć. I w dwójkę od razu graliśmy.
No chyba, że już od dwójka ciężko znaleźć.
Musieli czekać zaledwie do listopada. Nie
A nie, bo chyba pierwszy nie miał polskiego dubbingu gierka, dlatego w to nie grałem, tak mi się wydaje. Shrek bez polskiego dubbingu to w dupę nie jest Shrek i Luj.
dostali jej jednak wszyscy, bo tylko szczęśliwi posiadacze pierwszego Xboxa i Nintendo GameCube. Za jej przygotowanie odpowiadało Sandbox Studios, które w trakcie prac nad grą zostało przejęte przez DICE.
Lepiej niż Assassin, no.
To samo DICE, które zaledwie rok później dało nam pierwszą odsłonę serii Battlefield. Już w menu głównym witały nas głośne beknięcia, a jak powszechnie wiadomo, z dwojga złego lepiej w tę stronę. I to właśnie tego typu elementy
Czekaj, Just Loser, Mamon coś nagrał o odkryciach piramid nowych? Musimy obejrzeć, jeżeli coś takiego jest.
nawiązujące do filmowego pierwowzoru wyróżniały tę grę na tle innych singlowych platformówek na licencji, jakich w tamtych czasach było dość wiele.
A nie, a.
Zresztą te nawiązania było widać również w gameplayu, bo na przykład zbieranie cebul pozwalało graczowi zapełnić gazometr, którego nasz bohater używał do stunowania przeciwników z użyciem gazów bojowych.
Tak, odzyskałem wzrok po Asasynie, no.
Jak widać, Shrek nigdy nie podpisał konwencji genewskiej. Niestety to by było na tyle, jeśli chodzi o elementy wspólne tej gry z jej filmowym odpowiednikiem.
Oho. Jezu, jaka dziwna jest ta gra.
Fabuła nie miała wiele wspólnego z wydarzeniami z filmu. Można by rzec, że gra była jego nieformalnym sequelem. Zadaniem gracza było uwolnienie Fiony porwanej przez Merlina. Aby tego dokonać, Shrek musiał spełnić kilka dobrych uczynków wobec mieszkańców krainy. Polegały one głównie na bieganiu po mapie niczym Sonic, zbieraniu różnych rzeczy, biciu złoli i innych dość powtarzalnych aktywnościach.
Fanowska. <laughs> No, wygląda jak fanowska w Robloxie.
Poza Shrekiem i magicznym lustrem nie można było uświadczyć tam innych postaci
<laughs> Ale lustro wygląda lepiej niż na trailerze Shreka piątki, ty. Widzisz to? Co jest?
z pierwowzoru, z którymi można by wejść w interakcję. Shrek nigdy nie doczekał się portu na PlayStation 1, co nie oznacza, że posiadacze konsoli Sony pozostali z niczym. Musieli po prostu poczekać na swoją wersję rok dłużej, ale dzięki temu dostali grę, która była dużo bardziej dopracowana, prawda?
Spoko mas, ale nie grałem nigdy, także dla mnie to nic.
Niestety Shrek Treasure Hunt był jeszcze większym potworkiem niż jego Xboxowy odpowiednik.
O kurde, to na telefon?
W tym przypadku fabuła była jeszcze mniej ambitna. Ot Shrek musi zorganizować piknik dla Fiony, ale wszystkie rzeczy, które przygotował, zniknęły. Zadaniem gracza jest odnalezienie tak kluczowych elementów do organizacji pikniku jak ser, podkowy, dynie, klucze, ości, krasnale ogrodowe, figurki rycerzy, cebule, laski cukrowe i firebole.
PS1? Cebulę przynajmniej.
Przedmioty te były potrzebne do odblokowania minigierek, których przejście było niezbędne do zakończenia gry. Nawet jak na produkcję z 2002 roku, grafika wyjątkowo kłuje w oczy.
<laughs> Jak ta gra wygląda?
Na plus można zaliczyć, że w odróżnieniu do swojego Xboxowego odpowiednika, Treasure Hunt przynajmniej próbuje odtworzyć filmowe lokacje i że pojawia się tu więcej postaci niż sam Shrek.
Ta gra działała w 15 FPS-ach?
Pozwólcie jednak, że na tym poprzestanę w moich mizernych próbach doszukiwania się pozytywów tej produkcji.
Shrek 2 teraz będzie chyba.
Ten pozornie otwarty świat oferowany przez grę uczynił ją de facto symulatorem chodzenia.
Najlepsza część.
Do każdej ze wspomnianych minigierek trzeba najpierw dojść, a samo chodzenie z miejsca w miejsce sztucznie wydłuża gameplay, co przy dramatycznie złym sterowaniu sprawia, że całe to doświadczenie nie należy do najprzyjemniejszych. Najlepiej z odtworzeniem fabuły filmu, o dziwo, poradziła sobie gra na Game Boy Advance.
Shrek 2. Co?
O dziwo, bo Shrek Hustle at the Castle to chodzona bijatyka.
Co to w dupę jest?
Mogłoby się więc wydawać, że trudniej będzie w takiej produkcji o dobre oddanie filmowych wydarzeń.
Twórcy poradzili sobie z tym jednak całkiem sprawnie. Obecne są tu zarówno filmowe lokacje, jak i postaci.
No zagrałbym znowu w stare Harry Pottery, no.
I choć pojawia się kilka wątków, których nie uświadczymy w filmowym pierwowzorze, to wciąż port ten dużo lepiej odtwarza fabułę filmu niż wymienione wcześniej tytuły. I zapewne dlatego też był od nich dużo lepiej oceniany, choć wciąż były to dość przeciętne oceny. Widać jednak, że twórcy tej produkcji mieli jakiś pomysł na design poziomów i przedstawienie tych postaci, choć pewnie nie każdemu podobali się bąblogłowi bohaterowie.
Ale dziwnie wygląda.
Komuś jednak musieli się spodobać, bo gra doczekała się bezpośredniej kontynuacji Shrek Wreaking Havoc. Wizualnie jest to w zasadzie bliźniak Hustle at the Castle, natomiast fabularnie był on bezpośrednią kontynuacją wątków ze swojego poprzednika. Farquaad powraca jako duch z magicznymi mocami, a gracz wcielający
Ty, ale to Shreka tak wypuszczali kiedyś. Nie wiem, on pokaże chyba jakieś najnowsze gry o Shreku, ale ja nie kojarzę żadnej. W sensie, no Shrek 10 lat temu niby wyszedł, no ale to nie chyba nie jest przeszkoda, żeby gry dalej wychodziły. Nie muszą być przecież powiązane z fabułą, skoro już kiedyś wychodziły niepowiązane.
się w Shreka i Fionę musi go powstrzymać. Na drodze protagonistów stanie m.in.
No, więcej dymu, lekko ta.
opętany przez ducha Pinokio i wielki zły wilk, który porwał trzy małe świnki, a na końcu gry będziemy musieli zmierzyć się z samym duchem Farquaada, który uwięził Shreka.
Wybacz. Już 15 lat? A.
To wszystko, jeśli chodzi o fabularyzowane gry bazujące na pierwszym Shreku, bo większości z nich nie można z czystym sumieniem nazwać pełnoprawnymi adaptacjami.
No ale i tak mogłem wyjść, nie?
Przy kolejnych częściach było lepiej, ale zanim zaczniecie robić sobie nadzieję, wyraźnie zaznaczę, to, że było lepiej, nie oznacza wcale, że było dobrze.
Duch Farquaada w dupę.
Choć trzeba uczciwie przyznać, że każda z tych gier była o poziom wyżej niż większość tych potworków wydanych po premierze części pierwszej.
Shrek Wiedźmin animacje były.
Powstały bowiem aż trzy growe adaptacje bazujące na drugim filmie, które znacznie się od siebie różniły.
O! Najlepsza gra o Shreku. <laughs> Jaki osiu.
Jedna z nich trafiła na PC-ty, drugą
To jest identyczne na tym samym co Harry Pottery, te jedynka i dwójka chyba. Zobaczcie, nawet tak samo napisy, ta sama czcionka, kolor. Wszystko jest takie samo.
był port na Game Boy Advance, trzecia była przeznaczona na konsolę Xbox, PlayStation 2 i GameCube, ale później doczekała się też wersji na komputery osobiste.
Ej, to dobrze wygląda. To już jest to, co my graliśmy.
A zatem pececiarze, pokrzywdzeni przy okazji pierwszego Shreka, kiedy nie dostali żadnej gry, tym razem dostali aż dwie. Problem w tym, że żadna z nich nie była dobra. Gorsza okazała się ta, która została stworzona ekskluzywnie na komputery osobiste. Była to klasyczna gra przygodowa na licencji filmowej ze wczesnych lat 2000.
Ale co ty gadasz o moim Shreku?
Jedna z wielu powstających wówczas taśmowo produkcji, którym daleko było do ideału, ale które nie były też tragiczne.
To jest nasz, nie?
Ot typowy przeciętniak z tamtych czasów, który momentami odtwarza fabułę pierwowzoru, a momentami zupełnie ją olewa. I to samo w sumie można powiedzieć o wersji na konsolę, gdzie przez dużą część gry towarzyszy nam czerwony kapturek.
Ty.
A tak się składa, że znam ten film prawie na pamięć i nie pamiętam, żeby pojawiała się tam ta postać.
Co jest?
Poczynione zostały więc pewne postępy w adaptowaniu filmowych wydarzeń, ale wciąż daleko było do ideału.
Co to w dupę jest?
Mimo to wersja
Ej, to jest porypane, że kiedyś wychodziła gra z takim samym tytułem na kilka różnych platform i wszędzie była inna.
<laughs> I ty nie wiedziałeś. Wyobraź sobie, że z kolegą graliście w Shreka 2, ale zupełnie innego i się dogadać byście nie mogli. Nie, to jest popieprzone, nie? A z Harry Potterem było tak samo.
Konsolowa została przyjęta dużo cieplej niż pecetowa.
Witam, Machoń, witam.
Konsolowcy dostali grę nieco dłuższą i trochę bardziej urozmaiconą gameplayowo. Zamiast grać na zmianę różnymi postaciami, tak jak w wersji pecetowej, na konsolach mogliśmy przełączać się między różnymi bohaterami, których akurat mieliśmy do dyspozycji, albo grać ze znajomymi w trybie kooperacji.
<laughs> Na PS4 Cyberpunk inna gra?
I to chyba właśnie ten aspekt zaważył na znacznie lepszym przyjęciu niż w przypadku wersji na komputery osobiste.
No.
I zapewne też dlatego po czasie doczekała się ona portu pecetowego, który dla odróżnienia nosił nazwę Shrek 2 Team Action.
No niestety, Machoń, niestety.
Przy okazji growych adaptacji drugiego Shreka powtarza nam się sytuacja, z którą mieliśmy do czynienia przy okazji pierwszej części gry.
O kurde, co to jest?
Po raz kolejny najwierniejsza oryginałowi była wersja na Game Boy Advance. Jeśli ktoś w tamtych czasach był fanem Shreka, a zarazem szczęśliwym posiadaczem konsoli Nintendo, to naprawdę nie miał na co narzekać.
O kurde.
Jako że była to platformówka 2D, to ciężko porównywać ją do wersji na komputery i konsole. Znacznie lepszym punktem odniesienia będą wydane po premierze pierwszego Shreka Hustle at the Castle i Wreakin' Havoc. Shrek 2 był bardziej rozbudowany i dopracowany niż jego poprzedniczki. Każda grywalna postać różniła się od innej sposobem poruszania i walki, a lokacje całkiem nieźle oddawały to, co można było zobaczyć w filmie.
O, ciastko.
I po raz kolejny gra na konsolę Nintendo okazała się na tyle dużym sukcesem, że twórcy postanowili pójść za ciosem i przygotować kontynuację.
Gdzie Nintendo najlepiej ogarnia.
Shrek 2 Beg for Mercy. Gameplayowo i wizualnie jest to twór w zasadzie identyczny z portem Shreka 2 na Game Boya. Fabularnie uzupełnia on historię opowiedzianą w poprzedniej grze o perspektywę kota w butach. Poznajemy okoliczności, w jakich został on wynajęty przez króla do ataku na Shreka i dowiadujemy się, co robił, kiedy Shrek i osioł byli nieprzytomni po wypiciu eliksiru.
No, to wygląda ciekawie, nie? Zagrałbym w to. Ten Shrek pikselowy. Nie wiem, czy jest jakiś emulator, żeby w to zagrać? Ja bym zagrał. To wygląda tak nietypowo ta animacja. Ta pikselowa, tak jakby niby to jest pikselowe, ale ma jakiś szczegół.
Taki sukces gier na Game Boya wynikał w pewnej mierze z
Jakieś takie animacje dziwne, że on tak chodzi. Ja nie wiem, jak oni to zrobili.
i osioł byli nieprzytomni po wypiciu eliksiru. Taki sukces gier
Przez to chyba, że to ma dużo, dużo klatek chodzenia ten ogr w dupę, ten Shrek. Że nie ma tak jak w typowej gierce takiej pikselowej 2D, że rusza ręką w lewo i w prawo i to koniec. Tylko zobaczcie, jak on dokładnie ma ruch rąk, jak chodzi.
na Game Boya wynikał w pewnej mierze z tego, kto był odpowiedzialny za tę grę. Było to studio Vicarious Visions, które dostarczyło nam trzy pierwsze odsłony serii Crash Bandicoot. A jeśli ówczesna nazwa tego studia niewiele wam mówi, to może więcej powie wam ta obecna. Mowa
Ja w ogóle jak ty poszedłeś okolice tej 12 w nocy, to ja jeszcze o 7 siedziałem.
bowiem o Blizzard Albany.
To ty, Amy, nie spałeś 48 godzin?
Przejdźmy do Shreka 3, przy okazji którego doszło do swoistego odwrócenia ról. I nie mam na myśli kota i osła. Wersja przygotowana na komputery osobiste i konsole
O, ja to miałem zagrać i miałem takie problemy, żeby to w dupę odpalić. Może się uda. Może się uda i zagramy w końcu.
Fabularnie była dość wierną na tle wcześniejszych, choć nie idealną adaptacją filmu. Można było jej to jednak wybaczyć, bo zastosowała ona całkiem sprytny wybieg. Filmowe wydarzenia zostają nam zaprezentowane w formie przedstawienia kukiełkowego, które oglądają nasi bohaterowie. Wszelkie nieścisłości były więc do pewnego stopnia usprawiedliwione, a całość
Wyszedł film Królewna Śnieżka 2 dni temu, ma 3,2 na Filmwebie. No słyszałem, że tragedia. A sram na to, nawet oglądał nie będę.
była na tyle bliska filmowej historii, żeby nikt nie mógł się przyczepić. W przypadku części trzeciej twórcy odrobili lekcję i zrozumieli, że wielu fanom zależy na tym, by uczestniczyć w wydarzeniach, które mogli wcześniej zobaczyć na ekranach kin.
<laughs> Zorientowali się w dupę.
Dzięki temu mogli jeszcze bardziej zanurzyć się w filmowym świecie, stać się jego częścią i wejść w interakcję z bohaterami.
<laughs> W końcu się zorientowali.
Po raz pierwszy w historii gier ze Shrekiem do dubbingu zaangażowano część z obsady filmowego pierwowzoru. Niestety nie był to ani Mike Myers, ani Eddie
Ej! Ale w dwójce Shreka, przynajmniej w Polsce, też byli polscy aktorzy ci sami. Czyli tylko chyba w Polsce w takim razie.
Murphy, ani Antonio Banderas. Do swoich filmowych ról powrócili aktorzy wcielający się w Ciastka i Pinokia oraz John Cleese, który był odtwórcą roli króla Harolda. Twórcy wyciągnęli też wnioski z tego, jak przyjęte zostały różne wersje części drugiej. Zadbano więc o to, żeby gra umożliwiała rozgrywkę w kooperacji, nie licząc PSP, gdzie było to niemożliwe.
Ja nie będę oglądał Królewnej Śnieżki.
Game Boy
Jeszcze jak gierki, jako że na streamie gram, to gram w gówniane gry, żeby zobaczyć, jak to jest, ale ja nie oglądam, nie robię kontentu z oglądania gówno filmów, więc nie będę tego w dupę ścierwa oglądał i czas marnował. Już chciałem czas zmarnować na Kapitana Amerykę nowego, to się w dupę po godzinie wyłączyłem to gówno. Nie da rady.
Advance, mimo że miał już swoje lata, również doczekał się swojego portu, dostając piątą już grę ze Shrekiem w roli głównej.
Nie da rady.
Tym razem fabularnie wypada ona gorzej niż pozostałe, bo rozgrywka rozpoczynała się dopiero od momentu rozbicia statku przez Artura i Shreka, czyli gdzieś w połowie filmu. Nie była to też rewolucja graficzna i gameplayowa. Gra korzystała częściowo z tych samych asetów, które były wykorzystane w Shreku 2 i Beg for Mercy. Z perspektywy osób
Chyba najmniej lubiany Shrek to jest Shrek trzeci, mi się wydaje. Chyba najbardziej nielubiana część Shreka.
liczących na zgodność z filmowym pierwowzorem, zdecydowanie najgorzej wypadał port na DS-a. Po tym jak osioł magicznie zmienia Merlina w deser lodowy, nasi bohaterowie muszą wyruszyć na poszukiwanie wróżek, które dostarczą magię na tyle silną, aby odmienić go z powrotem.
Siema, Rokita.
Mamy też bitwę morską z piratami kapitana Haka, a całość kończy się sceną przy ognisku.
Nie widziałem ziół.
Mieliśmy więc do czynienia z niewielkim urywkiem filmowej historii, który był w dodatku bardzo zmodyfikowany przez twórców gry, a gameplayowo polegał głównie na szukaniu wiatru w polu, trochę tak jak wydany przy okazji części pierwszej Shrek Treasure Hunt.
Ty, to była gierka na dwóch, tak?
Swój port na DS-a dostał też Shrek Forever After, czyli growa adaptacja ostatniej odsłony przygód Zielonego Ogra. I tak jak jej poprzedniczka niewiele sobie robiła z filmowej fabuły, tak w tym przypadku było odrobinę lepiej.
Black Blue, nie spodobał ci się kapitan, mówisz? Ale serio tak zrobiłeś? Weź. <laughs> Serio tak zrobiłeś? <laughs> Że wyszedłeś od razu na początku filmu? Aż tak ci się nie spodobał?
Choć grze wciąż brakowało masy filmowych wątków. Choć i tak było dużo lepiej niż w przypadku wersji na komputery osobiste i konsole. Rezygnowała ona bowiem z obecnego w filmie wstępu, zastępując
No, ja obejrzałem godzinę, ale dawno nie widziałem takiego gówna o niczym. Ten Kapitan Ameryka, ten nowy. Takie w dupę gówno o niczym. Nawet ten Harrison Ford nie ratuje tego ścierwa.
go krótką ekspozycją z wykorzystaniem Księgi Bajek. Właściwy gameplay rozpoczynał się od momentu, w którym Shrek podpisuje kontakt z Rumpelstiltskinem. Później fabuła pozornie idzie w tę samą stronę, w którą szła opowieść filmowa, aż do momentu, w którym naszych bohaterów zdradza Pinokio, któremu Rumpel obiecał przemianę w prawdziwego chłopca.
Jaka grafa! A jaka gra? Czekaj, tu jest gra?
Od tego momentu fabuła nie wraca już na właściwe tory aż do samego końca.
Ale grafa! Jak w filmie.
Zwłaszcza końcówka jest odarta z ciężaru emocjonalnego, jaki miał finał filmu. Pod tym kątem jest to zdecydowanie krok w tył względem poprzedniej gry. Trochę szkoda, zwłaszcza że tym razem do udziału w projekcie udało się zaangażować całą obsadę głosową. Mieliśmy więc osła
No, się zaangażowali całą obsadę, jak już ta gierka umarła. <laughs> Do jakiejś części, którą już każdy miał w dupie, nieźle.
Eddiego Murphy'ego i Shreka Mike'a Myersa. I to by było wszystko, jeśli chodzi o te główne gry ze Shrekiem. Jest to jednak zaledwie kropla w morzu produkcji na licencji tej kultowej animacji. Ten materiał trwa już dłuższą chwilę, a ja nie wymieniłem nawet połowy z ponad 30 gier.
No, machoń.
Jeśli więc niczym osioł zastanawiacie się, czy daleko jeszcze, to tak, pozwólcie więc, że trochę zwiększę
Plus, że mu nie musisz łba myć teraz. <laughs> Dzięki, Seron. Ty, teraz będą jakieś gry niezależne o Shreku, czy coś takiego?
tempo. Przyjęło się, że jeśli chcemy zrobić coś szybko i tanio, to nie będzie to zrobione dobrze. Nie wiem, ile kosztowało wyprodukowanie potworka, jakim był Shrek Fairy Tale Freakdown, ale z pewnością powstał on szybko i nie był dobry, delikatnie mówiąc.
O ja pierdzielę. Trzeba mu na telefon.
Pierwsza gra ze Shrekiem w nazwie została wydana zaledwie miesiąc po premierze filmu i trafiła na konsolę Game Boy Color. Jest to więc czarna owca wśród generalnie dość przyzwoitych gier ze Shrekiem wydawanych na konsolę Nintendo.
Jaki speedrun!
Fairy Tale Freakdown była pikselową bijatyką, w której walczymy w lokacjach szczątkowo przypominających te, które pojawiają się w filmie, bohaterami, którzy szczątkowo przypominali tych z animacji.
Nie, Black Blue, skipuj. Nie oglądaj tego.
Zwłaszcza pikselowy Shrek będzie wracał do mnie w koszmarach.
Jaką ma mordę ten Shrek straszną.
Gra została zmieszana z błotem. Recenzenci serwisu Game Informer stwierdzili, że za jej stworzenie musiał odpowiadać szatan we własnej osobie i porównywali
Ty, ale kiedyś recenzenci lecieli, widzę ostro. <laughs> Nie to co teraz. Teraz by dali 7 na 10.
grywalność tego tytułu do jazdy samochodem bez kół. Uznali, że ta produkcja to dowód na to, że da się zrobić grę w ciągu 3 godzin, co patrząc na tempo jej wydania zapewne nie było aż tak dalekie od prawdy. Na szczęście wtopa tej produkcji nie doprowadziła do całkowitego zamknięcia drzwi dla bijatyk z postaciami ze Shreka w roli głównej, bo najbardziej wyjątkowa pozycja spośród gier z naszym zielonym protagonistą, Shrek Super Slam, również była przedstawicielem tego gatunku.
9? No może, no.
Najbardziej wyjątkowa nie dlatego, że była to gra wybitna, choć osobiście bawiłem się przy niej całkiem nieźle grając w nią jako dzieciak, a ze względu na skupioną wokół niej społeczność graczy.
Oho, a była taka gierka.
Przez niemal dekadę była to jedna z wielu niewyróżniających się niczym szczególnym gier na licencji.
Rzeczywiście.
Od bijatyka 3D, w której akurat występują postacie z uwielbianej przez wszystkich animacji. Zmieniło się to w 2014 roku dzięki redditowemu forum poświęconemu tej produkcji. Otóż okazało się, że ta z pozoru prosta bijatyka pełna jest exploitów, które można wykorzystać na swoją korzyść przy okazji toczonych potyczek. Jeden z graczy postanowił zebrać je w jednym miejscu i zaczął tworzyć poradniki do gry dla pozostałych. Społeczność to podchwyciła, co doprowadziło do rozpoczęcia rywalizacji między graczami, którzy prześcigali się w odkrywaniu kolejnych glitchy i kombosów, na jakie pozwalały mechaniki gry. Powstało nawet zrzeszające graczy internetowe forum o nazwie Shrekboards, czyli shrekowy odpowiednik popularnego w niektórych kręgach Smashboards.
Abuzowanie gierki, jedyna radość. Klasik.
Dlatego też zapewne nie zdziwi nikogo, że jeśli już były organizowane jakieś stacjonarne turnieje, gdzie można było w Super Slama zagrać, Shrekboards długo było ostoją społeczności i miejscem, gdzie fani gry dzielili się swoimi doświadczeniami, udostępniali mody i koordynowali organizację turniejów online. Obecnie forum jest już raczej martwe, nie dlatego, że społeczność dookoła gry się wykruszyła, a ze względu na przeniesienie dyskusji na Discorda o tej samej nazwie.
Gierka dead, widzowie.
Turnieje organizowane są po dziś dzień i to dość regularnie, bo w zasadzie co tydzień. I tak jak Super Slam miał w sobie coś ze Smash Bros., tak Shrek Swamp Kart Speedway był po prostu klonem gry Mario Kart Super Circuit.
To te same osoby pewnie ciągle grają już.
Tych gier wyścigowych z postaciami ze Shreka w rolach głównych było zresztą więcej, bo po premierze drugiego filmu dostaliśmy
Ale czemu nie powstanie... Zamiast wypuszczać nowy film o Shreku, nie mogliby zrobić gier od Shreka jedynki znowu, tylko w takiej nowej jakości? To by na pewno się przyjęło giga dobrze. Czy nie?
też Shrek Smash and Crash Racing, który od poprzednika różnił się tym, że zamiast go-kartów sterujemy w tej grze różnymi pojazdami i wierzchowcami.
Taki powrót do nostalgii.
Z tego co kojarzę, istniała też gra mobilna Shrek Kart. Jeśli jednak myślicie, że kreatywność twórców gier na licencji Shreka ograniczała się do zrzynek z Nintendo, to w sumie macie rację.
To byłoby giga dobra.
Kolejnym podgatunkiem Shrekowych gier są bowiem gry imprezowe, jawnie inspirowane Mario Party.
Witam, witam. Witam, bezimienny.
Po premierze pierwszej części posiadacze
No jakby wypuścili remake Shreka, ale jako gra, nie? Z tych filmów od jedyneczki. Fabuła byłaby z filmu, tylko gameplay jakiś spoko zrobić. Platformowo, jakiś taki, wiecie, coś na zasadzie tego Astrobota. Tylko że wiadomo, no żeby to miało styl Shreka. I to nie oddałoby? Pewnie by to się dobrze sprzedało. Czemu oni zawsze jakoś, no nie wiem. Zamiast robić tego, to robią totalnie po kosztach grę na telefon, której w dupę potem ma pół na 10 ocenę.
Xboxa, PlayStation 2 i GameCube'a mogli zaopatrzyć się w Shrek Super Party, które umożliwiało rozgrywkę dla maksymalnie 4 graczy. I podobnie jak w przypadku Swamp Kart, była to gra bazująca na rozwiązaniach z bardziej udanych produkcji, którą różniło od nich jedynie to, że występowali w niej
Oho. RPG z otwartym światem, coś jak Skyrim, tyle że Shrek. No ty już masz Skyrima z modami ze Shrekiem takiego. <laughs> To już masz taką grę.
bohaterowie ze Shreka. Jej główną wadą był wymóg posiadania przyjaciół, z którymi można było w nią zagrać.
<laughs>
Niestety nie byli dodawani w zestawie. Jednak moim ulubieńcem spośród wymienionych dziś produkcji jest
Widziałem Yasuke Symulator, widziałem.
Nie interesuje mnie nic, tylko jak to płaci.
chyba Shrek 2 Ogre Bowler, której twórcy wzbili się
Jestem Żydem, więc się chcę kurwa wzbogacić.
Dzięki.
Bartek podkreślenie Polska dał na Golibordę 5 złotych.
Dzięki, Bartek.
Pozdrowisz moją dziewczynę Wiktorię, pewnie właśnie ogląda.
Pozdrawiam Wiktorię, dzięki Bartek, dzięki. Siema Persy, witam.
Się na wyżyny kreatywności. Mogliśmy tam bowiem zagrać w kręgle, używając postaci z filmu zamiast kul.
Dzięki, dzięki, pozdrawiam.
Poza wymienionymi pozycjami warto wspomnieć też o pełnym różnych minigierek Shrek's Carnival Craze, gdzie Shrek konkurował z księciem z bajki o tytuł króla festynu. Posiadacze DS-a, poza własną wersją Carnival Craze, mogli grać też w Shrek Ogres and Donkeys, w którym zajmujemy się dziećmi Shreka i Fiony oraz małymi smokoosłami. No i nie można pominąć też zręcznościowej gry logicznej Shrek and Roll, którą zagrać mogli posiadacze Xboxów 360.
Co to w dupę za gry?
Jednak na absolutne wyżyny wzbili się twórcy gier edukacyjnych z elementami platformowymi, dzięki którym dostaliśmy tak znakomite tytuły jak dwie odsłony Shrek Activity Center, wydane przy okazji pierwszej i drugiej części filmu, oraz gry Shrek Swamp Fun with Early Math i Shrek Swamp Fun with Phonics.
Co to w dupę jest?
Bo nie ma nic fajniejszego niż nauka matematyki i fonetyki w towarzystwie naszych ulubionych filmowych bohaterów. Nie powiedział nikt nigdy. Jednak i na takie gry było wówczas zapotrzebowanie i mówię to jako osoba, która miała okazję ograć w dzieciństwie kilka z nich. Niewykluczone, że było to jedno z moich pierwszych zetknięć z elektroniczną rozrywką, a kilkuletni Oskar nie wzgardziłby wówczas
Jakie to jest dziwne, czemu Shrek jest <laughs> w tamtą stronę się patrzy.
to jedno z moich pierwszych zetknięć z elektroniczną
<laughs> Gdzieś tam jakoś... Gdzie on się patrzy? Czemu nie w bok?
rozrywką, a
<laughs> Gdzie on się patrzy? Jak on biegnie? Ci z ekranu chce spieprzyć ten Shrek.
kilkuletni Oskar nie wzgardziłby wówczas niczym, co miało związek ze Shrekiem. I myślę, że dokładnie taka była grupa docelowa wszystkich wymienionych gier. To, że wiele gier ze Shrekiem wygląda tak jak wygląda, tłumaczę sobie przede wszystkim tym, że takie było wówczas podejście do growych adaptacji filmów.
Ja pierdzielę. No widzę jego mordę, widzę.
Ich celem było przede wszystkim odcinanie kuponów, a grupą docelową dzieci, które nie miały zbyt wysoko zawieszonej poprzeczki.
<laughs> Jezu.
Połączenie idealne dla osób, które chciały trochę zarobić niskim kosztem. No bo prędzej zdecydujemy się na przeciętniaka, w którym są postaci, które znamy i kochamy. A jak powszechnie wiadomo, Shrek jest miłością. Shrek jest życiem.
Shrek is love. Shrek is life.
Myślę jednak, że z tego względu tym bardziej należy docenić te gry, które wzniosły się ponad to niezbędne minimum.
Klasik. Ej, to jak Crash.
Spośród wszystkich wymienionych tytułów o żadnej z nich nie można powiedzieć, żeby była wybitna.
A, Crash Racing, nieważne.
Uważam jednak, że w zalewie krapów te kilka, które wybija się ponad przeciętność, zasługuje przynajmniej na to, by dobrze je wspominać. Wydaje mi się, że wspomniałem tutaj w zasadzie o każdej grze ze Shrekiem w roli głównej. Pominąłem tylko gry mobilne, produkcje przeglądarkowe powstałe dla nieistniejącego już serwisu Sky Game Star oraz gry wydane na bardzo niszowe konsole dla dzieci V-Smile i V-Tech. Gdybym miał się w to zagłębiać, to ten materiał trwałby pewnie drugie tyle, postanowiłem więc sobie odpuścić.
Co to za konsola?
Shrek jest obecny w gamingu po dziś dzień i nie mówię tu tylko o wciąż aktywnej społeczności Super Slam, ale też o scenie moderskiej.
Ciężko o grę, która nie miałaby chociaż jednego Shrekowego moda. Doczekało się go nawet Hogwarts Legacy, gdzie ze Shreka możemy korzystać w zastępstwie latającej miotły. Sam miałem okazję przeżywać przygody w towarzystwie Zielonego Ogra w Baldur's Gate 3, gdzie można było przywołać go z użyciem krążka cebulowego. Doskonale pamiętam też czasy, kiedy regularnie grałem zmodowanego Left 4 Dead 2, gdzie po wgraniu odpowiedniego modelu mógł szarżować na nas Shrek we własnej zielonej osobie.
Ej, ale to jest normalnie? Czy mod? Baldurza?
Ten materiał i tak już będzie dość długi, a ja czuję, że mody ze Shrekiem mają potencjał na osobny film.
Chyba normalne, nie?
Jeśli więc mielibyście ochotę coś takiego zobaczyć, to dajcie znać, a ja zobaczę, co da się zrobić.
Normalne i luj.
A jeśli mieliście okazję grać w którąś ze wspomnianych dziś gier, to koniecznie podzielcie się swoimi wrażeniami w komentarzach.
Fajny film. Fajny film, ale lipa, bo to wychodzi na to, że Shrek 3, którego w końcu zagramy, to już ostatni Shrek, którego zagramy, bo więcej nie ma. Trochę lipa, bo... No co, no jest jak jest.
Ja najmilej wspominam Shrek Super Slam, którego kopię znalazłem przy okazji tworzenia tego materiału i chętnie sobie do niego wrócę, bo swego czasu dawał mi naprawdę wiele frajdy.
No, Władca Pierścieni, Powrót Króla, fajne było na PS2.
Odmykam dyskusję i do usłyszenia.
Teorie spiskowe z Mamonem? Chyba nie ma. Widz tylko pisał, że są jakieś teorie spiskowe nowe, ale nie ma jak Mamon ogląda.
Husaria!
Mamon.
Mamy znowu szansę przejąć Europę! Husaria! Husaria! Mamy szansę! Obudźcie się, Polacy! Husaria!